Witam na dzisiejszym live'ie. Z tego live'u będzie utworzony film, yy, zredagowany, dlatego że chcę to skrócić. Życzę Wam wszystkiego najlepszego na rok dwudziesty dwudziesty szósty. Zasta- zbiorem osób, które chciałyby zdetoksyfikować swój organizm. Od razu pytanie się nasuwa, czy trzeba coś kupować? Nie, nic nie trzeba kupować, absolutnie. Jest, yy, opowiem Wam w tym filmie teraz, w jaki sposób to zrobimy. Zacznie się to mniej więcej dwudziestego, może nawet pod koniec, może dwudziestego piątego stycznia, gdzie jeżeli ktoś, kto jest zainteresowany, yy, przyśle mi e-mail. Ja w tym e-mailu wyjaśnię, w jaki sposób będziemy to robić, a dzisiaj troszeczkę powiem o tym, dlatego że detoks na długo przed tym, zanim słowo detoks stało się modnym hasłem, już starożytne kultury bardzo dawno temu w całym świecie rozumiały i wykorzystywały moc regularnego oczyszczania organizmu. I tutaj nie chodzi tylko o oczyszczanie Twoich myśli, Twoich upodobań, Twoich przyzwyczajeń, które niektóre mogą być złe, prawda? I nawet Ayurveda bardzo dawno głosiła, że toksyny są przyczyną wszystkich chorób i sugerowała regularną detoksykację jako drogę do długowieczności. Tradycyjna medycyna chińska wykorzystywała terapie fizyczne, takie jak bańki, akupunktura, aby uwolnić zablokowaną energię na przykład. Nawet plemienia rdzennych em, Amerykanów też uczestniczyły w detoksie, dlatego że stosowały łaźnie parowe, stosowały zioła, okładanie się ziołami, prawda, posty i tak dalej. To wszystko razem weźmy i przełóżmy to na dzisiejsze czasy, prawda, w jaki sposób w tym momencie my możemy zdetoksyfikować na przykład od internetu, prawda, od złych myśli, od złych przyzwyczajeń i zrobić to w styczniu, pod koniec stycznia, tak jak mówię, ten klub będzie utworzony. Dlaczego klub detoks? Dlatego, że będziemy razem, będziemy wymieniać swoje doświadczenia. Okay? I to będzie trwało dwadzieścia jeden dni. To nie jest, tak jak dla tych starożytnych kultur, które już to robiły, to nie jest jakaś forma kara, kary, ani forma jakiegoś wyrzeczenia, ani nie jest taki szybki, jednorazowy reset, tylko część holistycznego podejścia do zdrowia i zrównoważonego życia. Dlatego, że jeżeli to trwa to dwadzieścia jeden dni, ale zaraz wytłumaczę, dlaczego to trwa dwadzieścia jeden dni i jakie są części tego detoksu, prawda?
Super, pozdrawiam. Szczęśliwego nowego roku. Żeby dla Was był zdrowy przede wszystkim. Ale ponieważ teraz jest tak dużo nienawiści, tak dużo złości. Przecież słuchajcie, zastanówmy się. Żyjemy w kapitalnym, na kapitalnej planecie, ok? W kapitalnym czasie. Co, czy chciałbyś żyć sto pięćdziesiąt lat temu? Czy chciałbyś żyć y, trzysta lat temu? Nie wiem. No teraz jest chyba najlepszy czas do życia dla nas. Jesteśmy tu, cieszmy się z tego życia i wykorzystujmy to życie jak najlepiej, jak najlepiej możemy, prawda? Dlatego <clears throat> ten klub detoks, który się zacznie, yy, dlaczego się zacznie? Dlatego, że te osoby, które chcą być w klubie detoks, przyślą mi mail do mnie. Mail będzie na detoxklucz małpa gmail kropka com. Detoks przez X. Klucz, jedno słowo. Detoxklucz małpa gmail kropka com. Ja wtedy tym osobom wyślę, mm, będzie mała opłata, mała, może dwadzieścia dolarów, nie, nie wiem ile nawet, ok, może piętnaście, może dwadzieścia, dlatego że ja muszę to wszystko przygotować, to jest bardzo dużo pracy. E, jednorazowa opłata, za to dostaniesz, co za to dostaniesz? Dostaniesz za to przewodnik na dwadzieścia jeden dni, który, który pomoże Ci pomóc w wypracowaniu rytuałów, które będą dla Ciebie bardzo korzystne na dwudziesty dwudziesty szósty rok. Regularne praktyki, do których codziennie możesz wracać. Co tydzień możesz wracać. Będziesz miał to w formie P D F-u prawdopodobnie. Dostaniesz to w formie P D F-u. Poza tym, za tą jedną opłatę, no, którą jeszcze nie wiem ile, piętnaście dwadzieścia dolarów, około sto złotych czy coś takiego. Tą jedną opłatę będziesz miał w ciągu tych dwudziestu jeden dni, bo my robimy dwadzieścia jeden dni specjalnego detoksu, tego klubu. Będziesz miał raz w tygodniu mail, który podsumuje i będzie skierowany konkretnie do Ciebie z odpowiedziami, które ja będę mm, oczywiście korelować z różnymi lekarzami tutaj w Stanach Zjednoczonych, żeby Wam czegoś złego nie powiedzieć, ale będę odpowiadała na Wasze pytania, więc dostaniesz ode mnie specjalny e-mail prywatny, dostaniesz ten yy, yy, przewodnik, prawda, na dwadzieścia jeden dni, do którego zawsze możesz wrócić, co miesiąc, zawsze, ok? Jak potrzebujesz odnalezienia równowagi swojego organizmu.
Co ten przewodnik będzie miał w sobie? Zastanowisz się, czytając ten przewodnik, nad swoimi nawykami, myślami, schematami, które doprowadziły cię do miejsca, w którym jesteś dzisiaj. Żebyś mógł się uwolnić od tego, co stoi na przeszkodzie twojemu organizmowi w uzdrowieniu. Okay? To jest holistyczne, to będzie holistyczne podejście, e, które będzie, w którym będą mądrości zaczerpnięte z wielowiekowych tradycji, hmm, może psychologicznych też, prawda? Mogę konsultować ze swoją siostrą, która jest psychologiem, bo jest dużo psychologicznych zmian w tym momencie, w tym świecie. I oczywiście najnowsze osiągnięcia współczesnej nauki o zdrowiu. Utworzymy ramy, które będą służyć twojemu zdrowiu z dłużej, lepiej się czuć niż te, przez te pierwsze dwadzieścia jeden dni, prawda? Ale w ciągu dwudziestu jeden dni, to mówię, że zacznie się około dwudziestego któregoś tam stycznia, doświadczymy mocy wspólnie tego detoksu. Dlatego, że to zresetuje nasze ciało, oczyści umysł i uwolni energię, tą, którą ty masz, potencjalnie masz bardzo dużo energii, ok? Której może nawet nie czułeś od lat, nawet nie wiesz, że ty masz tą energię. Wymaga to, czego to wymaga? Jednorazowej opłaty mniej więcej sto złotych lub dwadzieścia dolarów, ok? To jest, to, to jest jedno. Nie wymaga żadnego zakupienia żadnych suplementów ani nic. Jak chcesz, to sobie zakup, co ci pomoże, jak nie, to nie, nie musisz, absolutnie nie. Nic nie musisz za-, y, kupić. E, natomiast musisz mieć odwagę, żeby spróbować czegoś nowego. Musisz mieć odwagę, żeby zobowiązać się, żeby dzień po dniu podjąć tą podróż, y, samodzielnie, prawda? I to nie będzie ani mylące, ani przytłaczające. Y, I ten Detox Klub będzie to społeczność, w której nie tylko nauczysz się detoksykacji, ale po prostu będziemy razem wymieniać się swoimi poglądami i tym, jak to idzie, ok? Więc Detox Klub to będzie transformacja doświadczenia wspierane przez naturalny coaching, coaching zdrowotny, który ja zrobię dla Was, ok? Wsparcie, społeczność ludzi, którzy są na tej samej drodze. Znajdziecie tutaj wszystko, czego potrzebujecie. Detoks, ta, po, i detoksykacja będzie bardziej przystępna i skuteczna. Yy, zaraz powiem, co będzie, ok? I jak my to zrobimy, jak my, mam schemat tego, dwadzieścia jeden dni długo na ten temat pracowałam, dlatego długo nie było filmów, dlatego że musiałam bardzo dużo pracy włożyć w to, żeby to utworzyć, ok? I konsultować się z różnymi ludźmi. Więc po pierwsze, dla kogo to jest? Yy, ten Detox Klub będzie dla Ciebie, jeśli Ty czekałeś już bardzo długo na idealny czas i miejsce, żeby spróbować detoksu po raz pierwszy, albo jeżeli miałeś trudności z utrzymaniem konsekwencji podczas detoksu, który przeprowadzałeś w przyszłości.
Jest to dla Ciebie, jeżeli jesteś gotowy, aby znaleźć się w społeczności, która wspiera Twoje cele zdrowotne. Okay? Jest też dla Ciebie, jeżeli regularnie przeprowadzasz już detoks, ale chcesz znaleźć głębsze połączenie i sens w swojej praktyce. Dlatego, że mówię, że nie trzeba za, y, kupować żadnych suplementów tutaj, okay? Absolutnie nie. Tylko dostaniecie narzędzia za tą jedną opłatę sto złotych, czy tam nie wiem ile, nawet jeszcze w tej chwili nie wiem, bo nie wiem, nie jest to dokończone, bo to dopiero się zacznie pod koniec stycznia. Dostaniesz narzędzia, które nadadzą sens, okay, i będą dobre w praktyce dla Ciebie. dwadzieścia jeden dni. Dlaczego dwadzieścia jeden dni? Bo to będzie dwadzieścia, dwudziestojednodniowa ścieżka odnowy. Yy, jak już powiedziałam, to się zacznie pod koniec stycznia i mm, będziesz częścią tak jakby sztuki detoksykacji. Potem, jak zrobisz te dwadzieścia jeden dni, to będziesz ekspertem, w jaki sposób ten swój umysł, swoje ciało i tak dalej zdetoksykować, okay? Żeby odnaleźć tą nową energię. Będziecie mieć wskazówki eksperta, oczywiście. Ja w połączeniu z innymi lekarzami i ekspertami będę do Was wysyłała mail na Twój adres e-mail, więc co musisz mieć? Musisz mieć komputer i musisz mieć adres e-mail. Jeżeli nie masz adresu e-mail i nie umiesz wejść na komputer, niestety nie będziesz mógł być w tym klubie, dlatego że w ten sposób będziemy to robić, ok? Że Ty mi prześlesz swój adres e-mail i powiesz, jestem zainteresowana tym klubem. I ja wtedy powiem, dobrze, opłata jest na przykład osiemdziesiąt złotych, ok? Za te osiemdziesiąt złotych dostaniesz przez dwadzieścia jeden dni yy, nie tylko buklet, w którym będzie wszystko opisane, ok? Jak to robić, narzędzia, ale też cotygodniowy e-mail do Ciebie, konkretnie skierowany do Ciebie, raz na tydzień, dlatego że jeżeli będzie dużo ludzi, no po prostu nie będę miała czasu zrobić tego, prawda? Tutaj może być trochę opóźnienia, jeżeli masz jakieś problemy i tak dalej, bo ja muszę to skonsultować i dlatego opóźnienie, że ja muszę do kogoś, do jakiegoś lekarza napisać, na przykład doktora Grupa i od niego dostać z powrotem mail, także ja nie, nie za bardzo mogę to kontrolować, jak on mi przyśle pięć dni później czy coś takiego, prawda? Porady, narzędzia, wskazówki i motywacja. W ten sposób będzie to zaprojektowane, aby wspierać Twój postęp na każdym kroku, ok? I dlaczego dwadzieścia jeden dni, to zaraz Wam powiem. Dlatego, że dwadzieścia jeden dni to jest takie już od dawna wiadomo, że dwadzieścia jeden dni postępowania w jakiś sposób reguluje y, te Twoje przyzwyczajenia, ok? Jeżeli zrobisz to przez pięć dni, niestety nie, nie będzie to miało skutku dobrego, ok?
Będziesz miał wszechstronny zeszyt ćwiczeń. W tym zeszycie znajdziecie, ok, to będzie w formie P D F-u przesłane do Was przez e-mail, także musicie mieć albo pożyczyć od kogoś komputer i e-mail, żeby to dostać. Potem możecie to wydrukować sobie, prawda? <clears throat> Będziesz miał pytania w tym dzienniku, codzienne aktywności w tym dzienniku, ok, gdzie Ty będziesz musiał wpisywać różne rzeczy, odpowiedzi, refleksje, to pomoże Ci w refleksji, w resetowaniu, w ponownym połączeniu się z samym sobą. Okay? Będziemy wspierać się nawzajem. Wsparcie tej społeczności podczas do, dołączenia do ekskluzywnego tego klubu y, Detox y, będziemy mieć maile, prawda, w których ja będę mogła konkretnie do Was adresować i odpowiadać na Wasze pytania. Dlaczego to jest dwadzieścia jeden dni? Dlatego, że mm, potrzeba dwadzieścia jeden dni, aby zacząć wytworzyć pewien nawyk. I ym, ten program tworzy intencjonalną przestrzeń i strukturę, aby skupić się na sobie i swoim zdrowiu, ok? Więc to będzie podzielone na pewne segmenty, te dwadzieścia jeden dni. Pierwszy segment będzie segmentem od pierwszego do czwartego dnia. Ty dostaniesz oczywiście wszystkie narzędzia i dostaniesz cały buklet w formie P D F-u, który możesz sobie wydrukować, gdzie, który oczywiście będziesz musiał wydrukować, tam będziesz musiał wpisywać różne, różne rzeczy. Będzie to podzielone na segmenty. Pierwszy segment jest od pierwszego do czwartego dnia i to jest segment oceny. Zastanowisz się tutaj przez te pierwsze cztery dni, ja to wszystko streszczam, prawda, w tym momencie dla Was. Zastanowisz się nad swoją rutyną, nad swoimi nawykami, nad swoją dietą, nad swoim otoczeniem, nad swoim samopoczuciem, na przykład fizycznym, samopoczuciem emocjonalnym i z-, i zidentyfikujesz, co te wszystkie rzeczy obciąża u ciebie. W jaki sposób to zidentyfikujesz w tym pierwszym segmencie? No, będziesz miał narzędzia, żeby to zrobić, prawda? Będzie to kawę na ławę mówiło ci, w jaki sposób zidentyfikować to, ok? Drugi segment to jest dzień piąty do dziesiątego. To jest segment oczyszczenia. Jak już powiedziałam, nie musisz kupować żadnych oczyszczających suplementów, absolutnie. Tylko u-, tutaj będziesz miał narzędzia do tego, żeby uwolnić to, co ci nie służy już w życiu i zrobić miejsce na odnowę. Okay? Takie oczyszczenie. Zaczęcie eksperymentowania z nawykami, które pozwolą twojemu umysłowi oderwać się od rutyny, szczególnie od pewnych rutyn, które tobie nie służą.
Zobaczenia, gdzie wędrują Twoje myśli. Czy są rozpraszane, czy nie. Czy działają na autopilocie. Bardzo ważne, ok? Bardzo ważny segment. Trzeci segment dwudziestojednodniowego oczyszczania tego naszego klubu detoks to będzie dzień jedenasty do szesnastego, gdzie Ty ożywisz swój organizm, czyli wprowadzisz rytuały, które ożywiają, wspierają i równoważą Twój umysł i Twoje ciało. Okay? I ostatni segment to będzie segment równowagi, gdzie określisz, jak uczyniwszy tą detoksykację integralną częścią codziennego życia, wypadnie Twoje samoleczenie. Dlatego, że samoleczenie jest możliwe, ok? Jeżeli będziecie w tym klubie detoks, to zrobicie pierwszy krok w kierunku bardziej świadomego i pełnego energii, że będziecie razem ze mną. Detoks Klub to nie jest tylko oczyszczanie, ok? To także nawiązywanie kontaktów, więc będziemy razem, będziemy nawiązywać kontakt, przede wszystkim kontakt ze mną mailowy, prawda? I będzie to, mam nadzieję, silna społeczność osób dążących do tego samego celu, ok? Więc większej jasności umysłu, większej energii i zdrowszej relacji z własnym organizmem, ok? Jak już powiedziałam, dostaniecie zeszyt ćwiczeń detoksykacyjnych. Będzie to w formie P D F-u przez e-mail. Będziecie musieli to wydrukować, będziecie musieli w tym zeszycie wpisywać różne rzeczy, bo to jest tak jak dziennik, okay? Ale będą tam też, znajdą się przepisy odżywcze, ok? Praktyki codzienne, które pomogą Ci w refleksji, zresetowaniu się i odbudowaniu więzi ze samym sobą. Więc naprawdę kapitalny, kapitalny zeszyt ćwiczeń, ok? dwadzieścia jeden dni to jest czas minimalny potrzebny na wykształcenie nowego nawyku, jak już powiedziałam, dlatego to będzie miało dwadzieścia jeden dni, będzie podzielone na segmenty, o których już mówiłam, co w tych segmentach będzie. Yy, podobnie jak w przypadku wszystkich aspektów zdrowego życia, nie jest to oczywiście sztywna reguła, te dwadzieścia jeden dni, więc dla nie, niektórych może być wcześniej już to zakliknąć, a dla niektórych troszeczkę więcej czasu, ale dwadzieścia jeden dni to jest taki znany czas, prawda, na wytworzenie nowego nawyku. I ym, dla niektórych może być to trudniejsze niż dla innych. To zależy od Twojej motywacji, od Twojego ogólnego, nie wiem, poglądu na te wszystkie rzeczy, prawda?
Dlatego dobrze będzie, oczywiście, i ta sugestia jest moja, żeby dzielić się ze swoimi celami i planem, nie tylko ze sobą, ale też ze mną i z innymi, prawda? Więc jeżeli wy do mnie będziecie pisać e-mail, to możecie w tym e-mailu napisać, czy chcecie ten e-mail podzielić z innymi, czy chcecie, żeby to był prywatny między tobą a mną, ok? I oczywiście ja nie będę dzielić absolutnie żadnych mailów, które są prywatne albo pytania o prywatne cele i tak dalej, prawda? W tym mom- wtedy będziemy mogli to y, przekazać społeczności. Jeżeli będzie, będziesz miał na przykład dla społeczności jakieś y, konkretne przykłady albo konkretne, y, nie wiem, doświadczenia i będziesz chciał się nimi podzielić, to oczywiście się tym podzielimy, prawda? Ym, co jeszcze? Ten plan działania na dwadzieścia jeden dni, Klub Detox, wyćwiczy u Ciebie konsekwencje i wypracuje rutynę, ok? Co będzie jeszcze w tym e, dzienniku, który Ty dostaniesz? Tam będą różne narzędzia. Narzędzia takie na przykład jak w jaki sposób robić afirmacje i ustalać intencje. E, w jaki sposób robić dziennik. E, będą tam wskazówki, które pomogą przygotować e, Ci się na nadchodzący tydzień. Okay? Detoks będzie o tym, jak praktykować detoks umysłu, ciała i otoczenia i nawyków. Okay? Jeszcze raz powtarzam, nie musisz kupować żadnych suplementów. Okay? Klub Detoks super. Jest jedyna opłata tylko za ten zeszyt, który dostaniesz i oczywiście za moją pracę i za mój czas. Mała, nie wiem, piętnaście dwadzieścia dolarów, może sto złotych czy coś takiego, ok? I oczywiście wskazówki do refleksji nad minionym tygodniem, prawda? I yy, odnowa Ciebie. Więc napiszcie na mail yy, detoxklucz małpa gmail kropka com, kto chciałby się stać e, częścią klubu Detox dwa tysiące dwadzieścia sześć. E, jeszcze zredaguję ten live, puszczę jeszcze raz zredagowany razem z napisami, żebyście wiedzieli, na jaki mail napisać. I oczywiście życzę Wam wszystkiego najlepszego na rok dwa tysiące dwadzieścia sześć. Przede wszystkim zdrowia fizycznego, psychicznego i cieszenia się z każdego dnia, bo tylko to możemy zrobić. Żegnam, na razie.